Cześć kochani, witajcie na kanale, z tej strony Nusia. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Minecrafta i dzisiaj budujemy sobie e, głowę Creepera. Myślę, że ten odcinek wam się będzie podobać. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę do góry oraz subskrypcję na kanale, więc zapraszam was do oglądania odcinka. Więc sobie tutaj wpisujemy... Um, nie wiem, jak to się nazywa właśnie. E, <laughs> ostrzegam, że to będzie brzydkie, bo ja w ogóle budować nie, nie potrafię, naprawdę. Gram w Minecrafta pięć lat. Naprawdę, nic nie umiem stworzyć kreatywnego praktycznie. Hmm, no niestety. Dobra, dobra. O, tak, właśnie tego, tych bloków szukałam. To jest beton. Okej. I potrzebujemy też czarny beton. Yy, ogólnie was przepraszam, że wczoraj odcinka nie było. Ale mi się... Najpierw miałam takie coś, że chciałam nagrać odcinek, później jednak mi się odechciało. Więc wiecie. Nie wiem, czy ja to będę dobrze budowała. Raz, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To jest ósmy. Co ja robię? To jest osiem. Hop, hop. Tutaj też na, to będzie osiem na osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Idealnie. Dobra. Hop, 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 hop. Dobra, dobra, dobra. Tu. Tu, tu, tu. Tak, tak, tak. Dobra. I też mi możecie napisać w komentarzu, jakby tutaj udekorować yy, właśnie tą głowę creepera. Chociaż jeszcze jej tak nie, no wiecie, dopiero ją robię. Hop, hop. I zobaczymy, jak ona wyjdzie. Chociaż wiem, że wyjdzie okropnie. Dobra. I napiszcie mi też w komentarzu, czy takie odcinki wam się będą podobać. Jeśli tak, to wtedy będę nagrywać więcej takich odcinków tego typu. Yy... Jeju, nie tam. Nie. To nie miało być tam. Dobra, żeby szybciej to jakoś zbudować, to dajmy na dwa. Tak, będzie szybciej. Przepraszam, jeżeli słyszycie moje papugi. Ale one lubią śpiewać na odcinkach. Tak, jak tylko zaczynam nagrywać, to one muszą za- za- zaczynać śpiewać. Dobra, dobra, dobra. Szybko to budujemy. Hop, hop, hop. Hop, hop. Ostatnie te odcinki są takie... No, powiem szczerze, że na odwal się. Przyznam się. Nie wiem dlaczego. W ogóle nie dokończam ani rzeczy, ani nic. Pewnie to zauważyliście.
Yy... <laughs> No ale postaram się, yy, żeby odcinki były coraz lepsze, bo chcę, żeby były coraz lepsze. O, tam schodzi, jak widzicie, konik. Okej. Napiszcie mi w komentarzu, jak wam mija majówka. Ja niestety jutro muszę iść na praktyki. Więc słabiutko. No ale cóż, tak bywa w życiu. Raz się ma wolne, raz się nie ma wolnego. Ale mi to aż tak nie przeszkadza, więc nic do tego nie mam. Jakbym miała, no to wiadomo. Hop, hop. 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 Ale we wtorek już, we wtorek nie idę na praktyki, więc jest git. W sumie i tak chyba nikt nie idzie. Ani do pracy, ani w ogóle. Hop, hop, hop. Czy taka głowa wystarczy? Hmm. Hmm. <laughs> Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. X D. <laughs> Zielonego pojęcia nie mam. Okej, dobra, budujemy, budujemy. Dobra. Dobre, dobre. Tu, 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 tu. No nie, dlaczego mi się to... Okej, dobra. Nie wiem, czy z kropkami, czy bez kropek mam go zrobić, szczerze. Dobra, zrobimy tu w ten sposób, że teraz to... No, nienawidzę budować na telefonie w Minecrafcie. Na totalu. Dobra, dobra. No. <laughs> O matko, nie. No nie. Ja już płacę, ja już tutaj mam łzy w oczach przez to śmianie się moje. X D. Okej, dobre, dobre, dobre. Co ja mam z tym? Dobra. Okej. Szybko. Dobra, nie, wolno, dobra. Czemu ja powiedziałam szybko? <laughs> O nie. Dobra. Co? Dobra, nie. Znowu powiedziałam słowo dobra, nie. Chyba trzeba powtórzyć to samo, co było kiedyś, tylko że w Minecrafcie. <laughs> Okej. Dobra, udało, udaje nam się, udaje się. Dobra, mamy skończone. Ej, ładna ta głowa. Hmm. Dobra, ale jak creeper wygląda, to mnie interesuje teraz najbardziej.
Creeper wygląda w ten sposób. Hmm, hmm. Mhm. Czyli musimy zrobić tak. No mówię, że to brzydkie wyjdzie. Możecie na to ocenić w komentarzu. Ja nie będę obrażona, bo i tak wiem, że to jest brzydkie, więc dajcie swoją szczerą opinię. <laughs> Nie. <laughs> Nie, proszę, nie. Ja już tego nie chcę widzieć. Nie. Nie. <laughs> O matko boska, nie. To ja mam zrobić witherowego szkieleta, skoro ja nie potrafię takiego creepera zrobić. Jakie witherowego szkieleta, witherowego creepera na survivalu. Nie, no ja się zaraz tu naprawdę uśmieję. Chwila ciszy. Nie. Przepraszam was, naprawdę, przepraszam. O matko, nie. Dobra. Mamy szare bloki. Chociaż nie wiem, czy to ten szary. No. <laughs> Nie. Proszę, nie. Nie. Nie, to na pewno nie jest creeper. O nie. Co ja zrobiłam? To nie jest creeper w ogóle. W ogóle. To jest okropne. Nie, to jest okropne po prostu. Dobra, tutaj w takim bądź razie... Dobra, zróbmy dzień, bo będzie mnie denerwować noc. Bo ja nie chcę mieć yy, tutaj potworków. Halo. O. Wschód. Tak. Okej, dobra. Tak, to jest wschód słońca? Tak, to jest wschód słońca. Piękny wschód słońca. Okej.
Teraz będziemy musieli tutaj budować. Ten odcinek będzie dosyć długi. Tak przynajmniej sądzę. To się okaże. Nie, ja już mam... Nie, ja już nic nie buduję w Minecrafcie. Nie, możecie naprawdę y, powiedzieć mi y, <laughs> szczerą opinię na temat tego. No cóż, każdy buduje jak potrafi, prawda? Ja nie umiem budować totalnie. Chyba że zgapię coś z internetu, a to jest niezgapione z internetu. I tak y, nie miałabym możliwości, żeby zgapić z internetu. <laughs> Nie, to jest okropne. To jest totalnie okropne. Nie, ja już mam dosyć. Napiszcie mi w komentarzu, co mam kolejnego zbudować w Minecrafcie. Ja już się boję. Tu. Tutaj. Dajemy sobie. Tutaj tak samo. Tak. Nie no, co ja robię w ogóle? Hopa. Tutaj. Hmm. <laughs> Jezus, to nie wygląda w ogóle jak creeper. Nie. Ja mam już załamkę. Ja się starałam, widzowie. Ja się naprawdę starałam. No nie, co ja wzięłam? Ja nie chciałam tego. To chciałam. Może ten ciemniejszy będzie lepiej wyglądać na tym creeperze. To się zobaczy. Dobra. Hmm. Dobra, już zdecydowanie to lepiej wygląda, na pewno. O sto razy lepiej. Tu. Tu tak. Tak. Hmm. Hmm, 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 hmm. Chociaż żeby tutaj dać. W ten sposób. I tu damy tak.
Tak. Coś w tym stylu. Tu tak. <laughs> Nie. Proszę. Dajcie swoją szczerą opinię na temat tego. Czekam na hejty. Do następnego odcinka. Piszcie mi w komentarzu, co mam zrobić kolejnego. Pa!